Cześć, znowu nie moje opowiadanko, ale na tyle mi się wydaje ciekawe i zabawne, że pozwolę sobie przeczytać. Można go nazwać, chociaż nie ma tytułu, Pora deszczowa. Nawet Ćwok wiedział, że po fali upałów nastąpi pora deszczowa. Przygotowane miał nawet gumowce, ale samo przygotowanie nie ochroni nóg przed wodą. Od razu na samym początku słodnych dni wpieprzył się w dość sporą kałużę. Nie była to oczywiście żadna przeszkoda dla tego typka. E, nawet jak miał mokro w majtkach, to się zbytnio nie przejmował, a co dopiero w buciorach. E, <clears throat> zaczęła przemiękać także koszula, kalesony, beret, szal, z którym się nigdy nie rozstawał. Olewał to. Wiedział, że rozbora nie rozpozna, czy to jest deszczówka, czy mocz. Na razie miał olane majtki i spodnie. Lecz wiedział, że jak się postara i zwiększy ciśnienie moczu, to będzie mógł olać nawet kołnierzyk koszuli. Uwielbiał zapach moczu. Siusiał przy każdej okazji. W pory oczywiście. A że pora była deszczowa, robił to dość często. Rozbora biła go za to okropnie. Jak mnie jeszcze raz uderzysz, to się zesram w majtki, ty krowo, odbąknął dumnie zaszczaniec. Zesraj się, zesraj, to jak cię pierdolnę tym kałem w ten pusty łeb, to się zesrasz mongole zawszony, przygadała rozbora Ćwokowi. Powtórz to, ty, ty, rozboro, wystękał Ćwok. Więcej nie powtórzę, tylko cię jebnę, knocie, odrzekła wyraźnie poddenerwowana kobieta. Ćwok wiedział, że to już nie przelewki. Postanowił się uciszyć. Rozbora szła jednak za ciosem. Przypieprzyła Ćwokowi piąchą w noch, który to rozplaszczył mu się na twarzy. Pomimo tak silnego ataku trzymał się jeszcze na nogach. Wiedział, że musi zachować świadomość. Świadomość była mu potrzebna. Gdyby nie ona, dawno już by stracił przytomność. Kolejny cios spadł na niego jak grom z jasnego nieba. Wypadły mu dwa ostatnie zęby. Dobrze chociaż, że nie kopnęła go w jajka, bo pewnie tego by nie wytrzymał. I tak będzie się wstydził iść jutro do przedszkola. Zapuchnie pewnie oko, jak zwykle zresztą. Zębami to on się nie przejmował. Wiedział, że, mle, że mleczaki i tak by mu wypadły. Ale nosa nie mógł darować. Postanowił się zemścić. Najadł się zielonych jabłek, które popił mlekiem. Rozwolnienie przyszło niespodziewanie. Zafajdał się caluteńki. Wskoczył jeszcze w błotko, żeby dopełnić formalności. Tak uzbrojony ruszył do domu. Jakby się do mnie nie dotkła, to i tak się upieprzy, pomyślał chytrze. Mylił się jednak i to bardzo.
Rozbora była istotą niezwykle podstępną. Nie wpuściła go wcale do domu, raczej do mieszkania. Zerkła przez tak zwanego Judasza, oceniła stan ćwoka i kazała mu się wynieść. Ćwok, ćwok miał duże kłopoty z wyniesieniem się, był jeszcze za malutki, żeby się poradzić. Poprosił sąsiadkę, kobiecina jakoś go wytachała. Obmył się w tej samej kałuży, w której się utytłał. Sacre bleu, przeklął ćwok po francusku. W jego głowie zaląkł się inny okrutny plan, raczej dopiero się lągł. Plac zabaw był miejscem, do którego często zaglądał. Właśnie tam czuł się bezpieczny. Gwar i wrzaski rozpieszczonych bachorów troszeczkę go drażniły. Spadł z huśtawki, troszeczkę się pościerał, ale to nic. Jak na czterolatka nieźle sobie radził. Małe krwotoki z nosa tamował rękawem, większe tamowali mu w szpitalu. Lekarzy znał wszystkich. <clears throat> I oni go znali. Czasem krzyczał z bólu, niektórzy mówili wtedy, że ma ładny głos. Chęć zemsty odbierała mu dech w piersi, dlatego pewnie zasłabł i spadł z huśtawki. E, tym fikołem dał do myślenia miejscowemu wiraszcze. Zawołał chłopca tenże Pius. Co cię gryzie, mały? Zagadnął. Gówno cię to powinno obchodzić, łapciuchu, odparł mu ćwok. Pewnie, że mnie to gówno interesi, przy okazji dostał kuksańca w bok. Niewiele myśląc, opluł faceta i zwiał. Snuł się jak cień po ulicach i mógł. Nie chciał już się odgrywać na rozborze. Chciał coś zjeść i się położyć. Niestety nie dane mu było nic do jedzenia. Dostał kijem po, nosie, po nerach i jeszcze długo w nocy był torturowany. Tortura była raczej psychiczna. Piętnaście lat później Rozbora została skazana za znęcanie się psychiczno-moralne. Ale nie odbiegajmy od tematu. Ćwok, zgodnie z przewidywaniami, obudził się rano z niezłą śliwą. Nawet nieźle na niej zarobił. Za opowiedzenie historii śliwki pod okiem żądał okrągłych sumek, które to sumki gromadził na swym prywatnym koncie w Szwajcarii. Czasem coś z tego uszczknął, jak to dzieciak, na gumę do majtek albo pączki. Tak naprawdę to gromadził fundusze na piłkę do tenisa. Pragnął mieć ten przyrząd do wybijania okien. Wybiłby okno rozborze.